i didn't pawn it no bruh gonna get the fuck out of my sight it's bricks see you later hey what's going on here what the fucking hell Christ. and his fucking guy too are you kidding me it was here it was right fucking here what did you do with it how the fuck do i know listen you bald little dipshit. you're gonna to... <sharp> move You piece of mm, powstrzymaj jersey, powstrzymaj myśliwkę. Yy, chyba go powstrzymam. Up, Dobra, ale zanim, zanim ten, bo chyba mamy o Jerseyu coś do poczytania. Albo nie. To mieliśmy? Tak. Tego nie mieliśmy, co to jest? Eeeh, yy, Diablo Jersey, Jersey. Pospolity oprych. Nie wszyscy baśniowcy, którzy dotarli do tego świata, trafili do baśniogrodu. Część pozostaje rozsiana po najdalszych zakątkach ziemi. Są też tacy, którzy po prostu wolą Jersey'a od Nowego Orku. Jersey, Jersey, Jersey. E, na przykład Diabeł Jersey. Świadkowie różnie go opisują, ale zazwyczaj e, wspominają o skórzastych skrzydłach. Ale potyczka z osobnikiem uzbrojonym w pewną legendarną siekierę e, tymczasowo pozbawiła go tych e, przymiotów.

a ten co mi się wpierdziela, no? Dobra, jest mały przypa To chyba czas na na, na wilka Dawaj patrzymaj go Co jest, jak on go kopnął w ogóle A on się tym lałem. Those <laughs> Go on, try to stop me. Dobra, co tam się będzie z niebawić? Dawaj, przytrzasnę głowę. Bardziej plecy. Jeszcze raz. On jest chyba silniejszy. Szczególnie, że jestem potargany troszeczkę. Tak, bo nie patrzeć, dobra, pyk. Dostał w czachę i to dosłownie, ha? Taki żarcik, sucharek. Leciał leciutki. O, się odsunąłem. Nie, nie odsunąłeś się, rozumiem. Chyba, że musiałem w odpowiednim momencie, też jest taka opcja. Mała. Wow, wow. ale to musiało boleć. No, w dniu coś się dzieje, wiecie? Staram się skupić na tym co się dzieje, dosłownie to jest taka akcja. Dobra, włóknik spokojnie. Hey, assholes. I her. Jak zauważyłem, to ludzie często lubią wbijać tą siekierę niż w głowę. Eee, yy, posąd ko kowadła. Dziwnie, że je Jeżeli on to przeżyje, to jest bardzo dziwne. Nie rób tego. missing shard. Where is it? Bloody Mary

You'll never find it. Even Crane had to use the magic mirror. They dumped all his shit. Here. Mm. Pokaż mi mm. jeszcze Crane'a. Dlaczego mi to mówisz? Gdzie teraz jest Crane? Like Dobra, pokaż mi jego rzeczę, bo. Where did they put it In back? Just go on. Get Crane should and go. Not that it's gonna do you any good. Ja tylko tego odłamka muszę znaleźć. Ale jestem prawie pewny, że odłamek y, y, ma y, ten. Y, małpa. Dobra, bierz. Ja już chyba trzeci, drugi, trzeci raz wziąłem pieniądze? Wydaje mi się, że odłamek może mieć ta, ta małpa. Manczkin chyba. Dobra, i trzecia kieszeń. Nie znajdę 100%. Na razie.

That's all it takes. So you can roar smash the place up. <laughs> shit. You can wail on me all you want. But what good is it gonna do you? Cause he ain't in your town. You're in his. And he sure as shit is ready for you. Ja bym mu dał. Dobra, daj mu papierosa. Pomóż mi w końcu, nie? No już wszyscy wiedzą, że nikt tego nie pali. Half and puff. no to. I'm not

Czemu ja znowu z tym cały opłuty krwią? Poradzisz sobie? Co zamierzasz? Wziąć do taksówki. Do zobaczenia. Poradzisz sobie? On dostał tyle razy po że Ja nic nie muszę martwić Skąd znam tego gościa, który jest kierowcą? Nie, ale nie, nie, nie wiem skąd, nie pamiętam. No i znowu się jesteśmy... A, bo ja odłamek muszę odnieść, no tak. was helping himself to the community coffers. It means his hand was in my pocket, and you just let him go. I don't know what you heard, but it didn't happen like that. Are you denying the facts? She's denying me the chance to get a word in. Now, Miss White. I Sheriff I... Bigby has returned. Ah, there's the old wreck and bowl himself. Bigby, where have you been? I'm not finished here, Miss White. You will have to wait. <sighs> just one moment, please. Look what I found.

Maybe she had some... Ah, oh, yes, Miss White was asking about her. That explains it. You know who and the mirror have a very unhappy history with each other. How would you like it if she tried to use you as a doorway? I think I already know the feeling. Well, I think I know how to proceed now. It will just take a little extra coaxing. That's all. Thank you for your help. It could be a while, sheriff. I'll find you when it's ready. I so see. I don't know i come out with you watching. Oh he doesn't like being spied on if you ask me you're everything that's wrong with fabletown is it fixed your... did you ask about the crooked man Zero, seven, buffkin's still working on it he uh, said it might be a while not, if you're so self-reliant what do you from the business office out so back what i want is my business i, I can't take those two right now

how many times have i told you to get glamoured up? you know that if you're out of glamor i gotta send you to the farm well how about your friend the pig hmm? is he going to the farm too yeah colin stays in my apartment it's a lot different than a three-foot-tall <whisper> frog walking the street what if the pig doesn't have to go well, i shouldn't either <much Release> <much translation> Jednak to jest głupota, żeby tam jechać. To, tak jak było napisane, to jest więzienie. Ja jestem za, ja mu dam... ja w ogóle mam chyba dwie paczki pieniędzy. Zrobię co w mojej mocy, jedziesz na warunek. To nie będzie trwało wiecznie. Look, I'll try to get you that money and get you another chance, but you have to understand, that's not entirely up to me. Oh, thank you, Sheriff. I knew I could count on you to make me whole again. We get this sorted and I'll be glamour to the nines, I will. you want to talk now's your chance i've just made my donation funding this office so direct your questions to ms well at least he's not trying to get rid of me he's not for now did you take care of toad i mean I saw the way he left. I know it may not seem that You know that. As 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 God God. God. Don't worry. You ja Are you sure? Because he left looking pretty happy. <sighs> Fine. We'll deal with it later. I know I should be asking how it got like this, but I just keep wondering why it happened to Faith and Lily. You've seen his world. Do you have any idea why he'd want them dead? I don't know if the crooked man hand or if it <laughs> What would make a person do that? I don't know, but when I catch the fucker who did this, I'll find out why. Sheriff, Miss White, I believe the mirror is repaired. zachowuje się bawkin but thanks for putting me back together. i'm sorry. i just... i have to know. mirror, mirror, we're glad you weren't slain. now please show us that sick creep crane. Yeah. i want to see where he's ended up too. you will get on that plane to paris and you will wait for the day the crooked man needs you until then not a peep otherwise i get to deal with you my way so please please disobey wait a minute someone's watching what? Happened. we pointed you in the wrong direction Looked at Bloody Mary's reflection. Oh, her. That explains the sting. I'd rather not have to feel the pain she brings. So, let's not do that again, okay? Looks like we'll have to track him down later. You're right. We need to focus on the immediate threat, and that's the Crooked Man.

The It moves. Yeah. Jersey mentioned that. Wait a minute. I know that door. That's Central Park. I don't know when it's gonna move again, but I'm gonna get there before it does. Bigby, wait. When you get the Crooked Man, make sure you bring him back alive. He, he has parko, to stand chyba. trial. <laughs> we can't, we can't just dispense street justice. I that sprawdzę go żywego. Nic nie gwarantuję. proszę byłoby go zabić. Nic nie gwarantuje. I This again. Nie wiem... Czekaj, stop. Nie wiem, czy... Myszka mi zniknęła. Nie wiem, czy to nie będzie problem. Nie wiem, czy to w ogóle daje nam cokolwiek, jeżeli jest tam właśnie w lewy górny róg. Śnieżka to zapamiętał. No nie wiem, ktoś to zapamięta.

Czy oni wszyscy w tych samych ciuchach całe życie chodzą? Może mają te same, nie wiem. Wiecie, 10 par tych samych koszul, spodni, butów i tym podobne? Jak to woli, ja nie oceniam. Ale mogliby chociaż poinformować, że, nie wiem, przebrał się. Nie zdąży chyba za klamkę pociągnąć. Otwórz, spra sprawdź, sprawdź. No, dzięki, że mi to powiedziałeś, bo się nie domyśliłem. Kopnie. Nie no, otwórz, bo spokojnie. Dobra. Ja gdzieś stałem koło tych drzwi. Jak kliknę parę razy, to szybciej wychodzę, biegam i tym podobne. O kurczę, nie wiedziałem. Eee. I to by było na tyle tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Poza tym komentujcie subskrybujcie. No i cześć!